Witam bardzo serdecznie. Idę sobie po pracy. Po 12 godzinach. W takich pięknych okolicznościach jak Yorkshire Waterway. Stęskniłem się bardzo za tym. Bardzo mi tego brakowało. Jestem dokładnie w tym samym miejscu co kiedyś. Idę przez taki wąski lasek sobie. Zostało mi jeszcze parę kilometrów do domku. Chyba uderzę jeszcze na Humber Bridge. Zerknąć, co tam słychać. No, także zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że dojdę cały do domu. Będzie wszystko ok. <laughs> No to dobra. Będę w Brantingham. To coś jeszcze. Zerkniemy na kościółek może. Tak jak mówiłem, jestem już w Brantingham. O, pokażę wam tabliczkę. A tyłem? Może tyłem. Ale to nic. Pokażę wam kościółek. Jak tutaj wygląda. Bardzo często jak biegałem, powrócę pewnie do biegania. Bardzo często tędy biegaliśmy. Góra, dół, góra, dół. O, zrobimy kamerkę tak. Nie wiem, czy to widać. Panowie sobie tutaj sprzątają. Teren przykościelny. Bardzo fajna okolica. Bardzo mi się tutaj podoba. Opa. Także zostało mi jeszcze 23 km do domu. Mam nadzieję <clears throat> 4 godziny z haczykiem. Przejdziemy sobie. O, tutaj macie tabliczkę kościółka. Sam kościółek w pełnej okazałości wygląda tak. Panowie gdzieś tam sprzątają. Dobra, zobaczymy się. Welton pewnie przy kościele Świętej Heleny. Do zobaczenia.
<clears throat> Jesteśmy już w Welton, przy kościele Świętej Heleny. Pokażę Wam, jak ładnie wygląda. No, kościółek sobie obejrzeliśmy. Pięknie wygląda. Zawsze mi się podobał. Od kiedy tutaj pierwszy raz byłem w 2018 roku. Przypadkowo znalazłem tą trasę. Teraz sobie pójdziemy na jedno ze wzgórz. Też tam jest bardzo pięknie. Pokażę Wam ładną ścieżkę. Jak to wygląda. No to do zobaczenia później.
I jesteśmy w Welton Dale. Piękna miejscówka na pobieganie, na pochodzenie, na spędzenie miło wolnego czasu. Bardzo tutaj jest ładnie. Zawsze też to miejsce mi się bardzo podobało. Pogoda dzisiaj dopisała. Co prawda słońca nie ma, ale można sobie pochodzić. Good morning. No, pukali się po głowę, gdzie po robocie po 12 godzin do domu, pieszo, ponad 35 km. <laughs> Hardcore, mówili. Ale co tam, ja tam z tego sobie nic nie robię. Robię swoje, aby do przodu. Pewnie niebawem jeszcze jakieś bieganko będzie w niedługim czasie. Trzeba coś zacząć robić dość. Co prawda nie leniłem się, powiem tak. Pochodziłem trochę w marcu. Przebyłem według GPS-a około 270 km. No cóż, kochani, zostało mi jeszcze według zegarka 17,5 km do domku. Ostatnie wzgórze, ostatnie podejście 100 metrów w górę. Można sobie pomalutku do przodu tuptać. <laughs> Czapkę poprawię, bo to jakoś, kurde, tak dziwnie wygląda <laughs> na boku. No, to pa. Do zobaczenia.